To był jeden czwartek, jeden z tych dni, który nie ma nic specjalnego, tylko hałas pralki biegnący tam i zapach spalonej kawy, ponieważ zapomniałem czajnika w ogniu. Claire była w łazience, zajmując czas, który zawsze bierze, kiedy o czymś myśli, woda ociepla płytki, a para zacierała lustro. Właśnie przybyłem do pracy, wciąż z ugniataną koszulą w moich spodniach, stopy bolały, ponieważ te nowe buty są piękne, ale ściskają palce. Wtedy usłyszałem. Nie miało to słuchać, ale drzwi korytarza skrzypnęły się, kiedy mijałem, a potem przestałem niezamierzalnie. Głos Clary był niski, duszny z powodu hałasu wody, ale można rozpoznać jej ton w dowolnym miejscu, nawet w trakcie tłumu. Rozmawiała przez telefon, a ja nie zamierzałem tam szpiegować, tylko wtedy powiedziała. Ona nie będzie wiedziała. To nie było po portugalsku. To było po hiszpańsku. I to nie było żadne zdanie, to była coś, co opowiedziała z pewnością, że mnie zamarło. To nie było, może nie wie, to była nie wie, punkt końcowy. Jakby już zaplanowano. Nie rozumiem hiszpańskiego, tylko kilka luźnych słów z czasów, kiedy w zeszłym roku pojechaliśmy do Argentyny, ale to zdanie, które zrozumiałem. I najgorsze, nie mówiła o niczym. Mówiła o naszej córce. Ponieważ wkrótce po tym, jak usłyszałem ślady Luizy w korytarzu. Przybyła ze szkoły, plecak uderzający w ściany, a szum trampek przeciąga się. Claire też musiała usłyszeć, ponieważ zmniejszyła połączenie na czas. Odszedłem szybko, udając, że dostosowując krzywy obraz na ścianie, ten, który Luiza zrobił w klasie sztuki i pasujemy, aby jej nie skrzywdzić. Kiedy Claire opuściła łazienkę, miała mokre włosy, ręcznik owinięty w głowę i ten uśmiech, który robi, gdy się denerwuje. Nie uśmiech szczęścia, uśmiech muszę coś ukryć. Cześć kochanie, powiedziała, mijając mnie. Juju dyner. Pokręciłem głową, wciąż patrząc na obraz. Luiza weszła do kuchni, rzuciła plecak na kanapę i poszedł prosto do lodówki. Mamo, masz sok? Zapytał, nawet nie patrząc na nas. Claire odpowiedziała, że tak, że była na dolnej półce, a ja stałem tam, próbując zrozumieć, co właśnie usłyszała. Ona nie będzie wiedziała. Co? O czym Luiza nie wiedziałby? Mógłbym zapytać na miejscu. Mógłbym powiedzieć, Claire, z kim rozmawiałeś? Lub, co powiedziałeś po hiszpańsku. Ale nie pytałem. Ponieważ czasami nie pytamy o to, co musimy wiedzieć, prawda? Boimy się odpowiedzi. I zostałem. Tej nocy, po tym, jak Luiza poszła spać, Claire i ja zatrzymaliśmy się w salonie, oglądając dowolną serię. Leżała na kanapie z nogami na kolanach i udawałem, że zwracam uwagę na ekran, ale w rzeczywistości myślałem tylko o tym zdaniu. Ona nie będzie wiedziała. Co to było L O?
Sekret. Kłamstwo. Jedna rzecz, którą Claire zrobiła i nie chciała, żeby Luiza się dowiedziała. Od czasu do czasu spojrzałem na nią na bok. Była z telefonem komórkowym na kolanach, wpisując coś, ale ilekroć spojrzałem, zablokowała ekran. Nie chodzi o to, że ukrywa mnie przede mną, ale nie jest tak ostrożne. Wszystko w porządku. Zapytałem, żeby zobaczyć reakcję. Podniosła wzrok, uśmiechnęła się. Jestem po prostu zmęczony. Praca zostaje złapana w tym tygodniu. Nie nalegałem. Ponieważ gdyby coś ukrywała, naleganie by ją zbliżył. Co jeśli tak nie jest? Będzie to brzmiało, jakbym był podejrzliwy bez powodu. Ale byłem podejrzliwy. I to sprawiło, że był mi zły smak w ustach. Następnego dnia obudziłem się przed budzikiem. Leżałem, słuchając, jak Claire oddychała obok mnie. Śpi z otwartymi ustami, gdy jest bardzo zmęczona, detal, który zawsze uważałem za słodki, ale tego ranka po prostu poczułem się odległe. Jakby była dziwna leżąca obok mnie. Kiedy wyszła do pracy, zatrzymałem się w domu. Powiedział, że zamierza zrobić domowe biuro, ale po prostu chciał mieć oko. Nie jestem pewien, po prostu miej oko. Luiza poszedł do szkoły, a ja zatrzymałem się w pokoju, z otwartym notatnikiem, ale nie mogłem się skoncentrować. Od czasu do czasu patrzyłem na telefon komórkowy Clary, o którym zapomniała na stole kuchennym. Nie chodzi o to, żebym go poruszył, a przynajmniej nie poruszałbym się celowo. Ale pokusa była tam, jak swędzenie. Że nie możemy zarysować. Wtedy zadzwonił telefon. To był nieznany numer z D D D z São Paulo. Grałem dwa razy. Na trzecim odpowiedziałem. Cześć. Cisza. Potem kobiecy głos z akcentem, który nie był z Brazylii. Nie odpowiedziałem. Właśnie zatrzymałem się, trzymając telefon, moje serce uderzało szybciej. Claire, zapytał głos. Rozłączyłem się. Nie wiem dlaczego. Mógł powiedzieć, że to nie ona, że przez pomyłkę wziął telefon komórkowy. Ale nic nie powiedziałem. Po prostu rozłączyłem się i wpatrywałem się w ekran, jakby miała udzielić odpowiedzi. I wtedy zobaczyłem powiadomienie. Wiadomość o WhatsApp z kontaktu zapisanego jako M. Tylko list. I wiadomość mówi, cała lista. Nie martw się. Wszystko gotowe. Nie martw się. Nie wiem, czym jest wszystko, nie wiem, co jest gotowe, nie wiem, dlaczego Claire nie powinna się martwić. Ale wiem, cokolwiek to jest, nie chciała, żebym wiedział. Co gorsza, nie chciałem, żeby Luiza wiedziała. Nie jestem typem, który zamienia rzeczy innych. Nigdy nie poruszyłem pamiętnika Clary, kiedy byliśmy nastolatkiem, nigdy nie patrzyłem na jej wiadomości telefoniczne, nigdy nie otwierałem szuflad, które opuszcza. Ale w tym czasie, z przesłaniem przede mną, nie mogłem się oprzeć.
Otworzyłem WhatsApp. Nie było hasła. I tam były rozmowy z E M. Niewiele było, tylko kilku, ale wystarczy, by zostawić mnie z ogromnymi rękami. El Pasej E zostaje potwierdzony El piętnaście. Ella w Puede rozumiem wcześniej. Cuando ordzeń hecho, L E i wyjaśniam. Potwierdzone przejście do piętnastego. Nie może się dowiedzieć jako pierwsza. Kiedy wszystko się skończy, wyjaśniam. Piętnasty był za tydzień. Zamknąłem aplikację, jakby miała wymazać to, co widziałem. Ale to się nie usuwa. Kiedy zobaczymy, nie ma sposobu na rozwiązywanie. A teraz? Teraz musiałem zdecydować, udawać, że nic nie widziałem i czekam, aby zobaczyć, co się stało, lub skonfrontować się z Clary i ryzykować zepsucie wszystkiego, bez względu na wszystko. Ale miałem Luisa. Ponieważ jeśli Claire planowała coś, co wiązało się z ukryciem naszej córki, nie chodziło tylko o nią i mnie. To było o nas trzech. I to wszystko zmieniło. Czekałem, aż Claire wróci do domu. Jak zawsze weszła do drzwi, westchnęła klucze do stołu korytarza. Co za dzień, powiedziała, przesuwając dłoń po włosach. Byłem w kuchni, udając, że naprawiam naczynia. Musimy porozmawiać, powiedziałem. Zatrzymała się. Nie zwróciło się do mnie, po prostu stał z twoimi plecami, jakbyś wiedział, co nadchodzi. Co? Zapytał po chwili. O tym, co planujesz. Odwróciła się powoli. Nie było wściekłe, nie przestraszyło się. Tylko zrezygnował. Połamiałeś się z moim telefonem komórkowym, powiedziała. To nie było pytanie. Nie chciałem, powiedziałem. Ale pojawiła się wiadomość. I widziałem. Skinęła głową, jakby już się tego spodziewała. Potem usiadł na krześle kuchennym, skrzyżował ramiona. Chodzi o moją matkę, powiedziała. Nie spodziewałem się tego. Twoja matka? Jest chora. Bardzo chory. Rak. Społknęła mocno. Lekarze powiedzieli, że nie mają nic innego do roboty. Tylko poczekaj. Ja też siedziałem. Nie wiedziałem, co opowiedzieć. Jest w Argentynie, kontynuowała Claire. I nie powiedziałem Luizy, ponieważ, ponieważ nie chciałem, żeby cierpiała z wyprzedzeniem. Moja matka zawsze była bardzo blisko niej, wiesz. Jeśli teraz wie, będzie zdesperowana. I to nie ma sensu. Nic nie możemy zrobić. Patrzyłem na nią. Wszystko miało sens. Wszystko oprócz jednej rzeczy. A fragment? Zapytałem. Na piętnaście. Spojrzała w dół. Zamierzałem podróżować sam. Pożegnać się z pożegnaniem. Bez Luizy. Ponieważ zatrzymała się. Ponieważ nie chciałem, aby ostatni obraz Luiza miała na temat babci, taka. Kruchy.
Chory. Chciałem, żeby ją pamiętała tak, jak zawsze. Nie wiedziałem, co poczuć. Ulga, dlaczego to nie było coś, co sobie wyobrażałem? Wina, dlaczego jej wątpiłem? Albo po prostu smutek, bo matka, Wław tak bardzo mi się podobała i nie wiedziałem. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Zapytałem. Spojrzała na mnie, a jej oczy świeciły. Ponieważ nie chciałem, żebyś mnie powstrzymał. Nie powstrzymałbym tego. Chodziłeś, tak. Zamierzałeś powiedzieć, że Luiza musiała wiedzieć, że musieliśmy iść razem, że ukrywanie się nie było w porządku. I nie chciałem o tym rozmawiać. Nie teraz. Miała rację. Powiedziałbym to wszystko. A M. Zapytałem. Kto to jest? Mój kuzyn, Marcela. Ona, która opiekuje się moim. Matka. Claire westchnęła. Miałem ci powiedzieć, przysięgam. Po prostu nie wiedziałem, jak. Przez jakiś czas milczyliśmy. Spojrzałem na jej ręce, które trochę się trzęsły. A teraz? Zapytałem. Teraz, zatrzymała się. Teraz nie wiem. Myślę, że musimy powiedzieć Luiza. Ale nie dzisiaj. Jeszcze nie. Nie kłóciłem się. Ponieważ w głębi duszy też nie wiedziałem, co było słuszne. Tej nocy, po tym jak Luiza spaliśmy, ja i Claire leżeliśmy na łóżku w ciemności. Płakała trochę, bardzo niska, aby Luiza nie słyszała. Trzymałem ją za rękę, nie wiedząc, co opowiedzieć. Myślisz, że robię to dobrze? Zapytała po pewnym czasie. Nie odpowiedziałem. Ponieważ nie miałem odpowiedzi. Byliśmy tam tylko w ciemności, z sekretem, który miał teraz dwa lata. I pewność, że wcześniej czy później Luiza odkryje. Więc co mieliśmy zrobić? Ten odcinek jest pełen emocjonalnego napięcia i wymownej ciszy, co czyni go bardzo potężnym. Przekazuje udrękę o wadze tajemnicy, niepewność co do przyszłości i strach przed konsekwencjami. Spójrzmy na niektóre elementy, które sprawiają, że jest to tak wpływowe i jak można je rozwinąć. Retice, krótkie zdania i pytania bez odpowiedzi tworzą klimat wątpliwości i podatności. Czytelnik odczuwa wagę niewypowiedzianych. Trzesione dłonie, stłumiony płacz, ciemność pokoju. Te konkretne elementy zakotwiczają emocje w czymś namacalnym, czyniąc je bardziej prawdziwym. Wątpliwości co do tego, co jest właściwe, są uniwersalne. Czytelnik identyfikuje się z trudnością podejmowania decyzji, która dotyka innych ludzi. Pewność, że Luiza odkryje i a cos stwarza napięcie. Czytelnik chce wiedzieć, co dokładnie się ukrywają i jak to wybuchnie. W zależności od tego, jaki jest sekret, oto kilka wskazówek, które można zbadać.
Claire i narrator mają sprawę, a Luiza jest córką jednego z nich, lub żony, mąż jednego z nich. Strach polega na zniszczeniu rodziny. Claire lub narrator ukrywa poważną chorobę i nie wie, jak powiedzieć Luiza, która jest córką, siostrą, przyjacielem. Coś, co zrobili w przeszłości, na przykład opuszczony Luiza, ukradł jej coś, spowodowało wypadek i teraz pojawił się. Może wiedzą coś o Luiza, że się nie zna, na przykład. Jest adoptowana, ma brata bliźniaka, jej biologiczny ojciec jest inną osobą. Jak Luiza odkrywa? Przez przypadek znajdź list, usłyszysz rozmowę. Czy ktoś jej mówi? Czy to jest zdruzgotane? Brutalny? A może zaskakująco zrozumienie? Czy sekret niszczy relacje? Lub, wbrew wszelkim oczekiwaniom, podchodzi do ludzi? Claire i narrator wybaczają sobie. A może pochłania je wina? Jeśli jest to historia o trudnych stratach i wyborach, koniec może być niejednoznaczny lub smutny. Jeśli sekret wiąże się z przestępstwem lub niebezpieczeństwem, napięcie może zwiększyć nawet dramatyczny punkt kulminacyjny. Być może sekret, choć bolesny, uwolni coś pozytywnego, na przykład Luiza odkrywa, że jest kochana w sposób, którego nie wyobrażała sobie. Co sprawia, że objawienie jest tak obawiane? Miłość, szacunek, bezpieczeństwo. Czy to również winne? A może to niewinne? Coś, co się wydarzyło lub coś, co wciąż się dzieje. Jeśli chcesz utknąć czytelnikowi przed objawieniem. Na przykład zdjęcie ukryte w albumie rodzinnym. Obiekt, który nie powinien tam być, w kolczyka, litera. Niejednoznaczna fraza powiedziała Luiza. Czasami myślę, że ukrywasz mnie, ale udaję, że tego nie widzę. To sprawia, że gdy sekret się wychodzi, czytelnik czuje, że już znałem, ale nie mógł dodać kawałków. Czy to rozciąganie większej historii? Jeśli chcesz, mogę bardziej opracować fabułę lub postacie. Co za piękny pomysł. Objawienie, które może być głęboko, w zależności od kontekstu. Przeglądajmy warstwy, o których wspomniałeś, aby zrobić ten moment i przed objawieniem. Ból tutaj nie jest w samym miłości, ale w i jest ujawniony. Niektóre możliwe ścieżki. Pierwsze. E. Miłość pochodzi od kogoś, kto powinien ją chronić, starszy brat, przybrany ojciec, przyjaciel rodziny z tajemnicami. Lub ktoś, kto rywal, były chłopak siostry, rodzinny wróg. Przykład napięcia. Luiza znajduje jeden w śmieci z pismem kogoś blisko, mówiąc, powinienem był cię chronić lepiej. Ale kocham cię tak zniszczyło. Drugie. Na przykład ktoś tak bardzo ją kocha, że trzymanie jej blisko porywacza, prześladowca, krewnego, który stworzył ją z fałszywą tożsamością. Przykład. Napięcie. Znajduje jedno z nazwiskiem w zamkniętej szufladzie. Trzecie. Na przykład. Jej mąż, pan młody ją kocha, ale przestępstwo, inna rodzina, śmiertelna choroba.
Przykład napięcia. Znajduje ukryte w imieniu, które nie jest jej. Czwarte. E. Dwoje ludzi kochają w przeciwny sposób, jeden chce ją uwolnić, drugi chce posiadania i prawdę. Przykład napięcia. Zawsze wiedziałeś, że to wyjątkowe. Ale nigdy nie pytałeś dlaczego. Objawienie musi. Niektóre elementy do odkrycia. Uważa, że jest kochana we wspólny sposób. Odkrywa, że miłość do niej jest obsesyjna, ofiarna lub warunkowa. Myślisz, że ludzie to szanują. Odkrywa to, aby chronić to. Czuje się bezpieczny w twoim świecie. Rozumie to twoja rodzina, twoja pamięć, twoja przeszłość. Przykład. Luiza uważa, że jej matka jest zimna, ponieważ ciężko pracuje. Odkrywa, że jego matka ze strachu na presję i że czuły wujek, który stworzył ją, by uratować ją. To określa. Ona jest niczym. Objawienie zaufało ślepo. Przykład, dziecko, które odkrywa, że jego biologiczni rodzice i że rodzina, która ją wychowała. Ona ze strachu lub wygody. Objawienie sprawia, że jej pytanie. Przykład, zawsze wiedziała, że jej mąż jest zazdrosny, ale dopóki nie dowie się, że on dla niej. Ona, ale stłumiła. Objawienie jest jednym ze względu na zaprzeczenie. Przykład, podejrzewała, że jej brat kochał ją chory, ale dopóki nie spóźnił się. Oba mogą działać, ale jeśli... Gruby biały znacznik wyboru. Przykłady. Jej matka została wymieniona po urodzeniu. Twój ojciec dla niej, a teraz ktoś szantażuje rodzinę. Ona, która umarła i wszyscy kłamali o tym, jak poszło. Gruby biały znacznik wyboru. Przykłady. Ktoś ma zamiar zachować ją szczęśliwej i ignoranckiej. Jej pan młody szpiegował na niej i odkryła coś, czego nie wie. Jest i robi rzeczy, których nie pamięta, czy ktoś ją kontroluje. Podałeś już świetne przykłady. Rozwińmy się, aby pomylić czytelnika. Pierwsze. Jeden na albumie rodzinnym, czy ktoś był wyłączony? Jeden w szufladzie męża. Jeden oznaczony na stronie na obsesyjna miłość. Drugie. Nie pamiętasz, ale wszystko pamiętam. Mówiąc o krewnym w niewinnym momencie. Czasami miłość jest mrocznym miejscem. Mówiąc dla matki, że myślała, że mówi o żałobie. Zrobiłbym wszystko dla ciebie. Cokolwiek. Kropka. Mówiąc o najlepszym przyjacielu, śmiejąc się. Trzecie. Ktoś, nawet jeśli nie powinien.
Budzi się z zarysowaniami, siniakami i nie pamięta, jak to ma. Twoje, ale czy to będą marzenia? Czwarte. Pamięta jeden w dzieciństwie, ale nikt inny nie wspomina. Twój akt urodzenia ma taki. Ktoś mówi, byłeś wcześniej tak różny. Przed co? Przed wiesz. Luiza pakuje strych domu rodzinnego i znajduje ukryte pudełko. Tutaj czytelnik otrzymuje tysiąc pytań. Kim jest to dziecko? Dlaczego rodzina Luizy to zachowała? Została porwana? Lub czy ona jest porywaczem? Pierwsze. Ich rodzice do innej rodziny po utracie dziecka. Ich miłość jest prawdziwa, ale... Drugie. Wujek, który stworzył ją wprawdzie, ponieważ jej siostra, prawdziwa matka Luizy, już nie chciała się nią opiekować. Trzecie. Jej pan młody jest tym, który uratował ją przed wypadkiem, ale żeby go pokochać. Czwarte. Luiza ma taki, który sprawia, że straci pamięć i nie pamięta. Twoja rodzina ukrywa to od lat. Jeśli chcesz, możemy. Gruby znacznik wyboru, kto ukrywa tajemnicę? Kto na niego cierpi? Gruby znacznik wyboru, thriller psychologiczny. Dramat rodzinny. Romance dark. Gruby znacznik wyboru, wyzwolenie. Tragedia. Niejednoznaczność. Gruby znacznik wyboru, co miłość reprezentuje w tej historii? Więzienie. Zbawienie. Wolisz ton jak ostre obiekty, czy jak wina gwiazdek? Czy sekret wiąże się? Czy Luiza, która cierpi na konsekwencje, czy które bada i konfrontuje się? Jestem bardzo podekscytowany, że mogę to zbudować. Uśmiechnięta twarz o uśmiechniętych oczach.